Hejka, to ja, Alessa, czy tam Pinki, jak wolicie. I dziś przychodzę do Was z filmikiem dotyczącym aukcji, które już wystawiłam. Wystawiłam petshopy na O L X, dotychczas wystawiłam ich sześć, ale cztery z nich jeszcze oczekują na wystawienie i pojawią się jutro. Jutro, no. I przepraszam, że nie zrobiłam tego wcześniej, że nie wystawiłam ich wcześniej, ale z pewnych powodów prywatnych musiałam to odłożyć. Dobrze, pokażę Wam teraz szybko, um, jakie wystawiłam, chociaż i tak, i tak jest link, ale link dopiero tak naprawdę pojawi się jutro. Ten spanielek już jest, ten dog także już jest i tam zwracajcie uwagę na zdjęcia, on ma trochę uszkodzony nosek. Pokażę Wam je. Te pet shopy, które teraz pokazuję, to są te, które oczekują i pojawią się jutro. Ten spanielek, ten spanielek, on ma trochę zdarty nosek, nie wiem, czy widzicie. Ten jamnik. Pojawi się też jeszcze jeden spanielek, ale nie wiem właśnie, e, szukałam szybko w pet shopach, patrzyłam i moja siostra go gdzieś odłożyła, muszę go poszukać dokładniej. I jeszcze mam do Was takie prośby, proszę stosujcie się do tego, co tam jest napisane w opisie. Jeśli chcecie wysłać e-mail, to proszę bardzo, wysyłajcie. I super, tak jest, tak jest mi najwygodniej. Na ten adres, który jest tam podany, nie wysyłajcie na ten adres mój, ten, z którego, z którego dodaję filmiki. Bardzo Was proszę. A jeśli chcecie wysłać es em es-a, nie dzwońcie, wysła-, wyślijcie es em es-a, bardzo Was proszę. <clears throat> I, um, i stosujcie się do tych godzin, ok? Bo e, my nie możemy odbierać już raczej telefonów po dwudziestej, ja mam młodszą siostrę i w ogóle. Także od ósmej do dwudziestej wysyłajcie es em es-a, bo inaczej nie dostaniecie szybko odpowiedzi. I, y, jeszcze jedno, ja sprzedaję pet shopy w takich cenach, jakich są na Allegro. I nie będę robiła żadnych zniżek, ani nie sprzedam Wam spaniela za dziesięć złotych. No wybaczcie, ale ja też je kupiłam i one też mnie trochę kosztowały, więc, e, chcę je za jakąś cenę sprzedać i coś z tego mieć. Także no, to tyle. I miłych zakupów Wam życzę. Aha, i to jest dopiero pierwsza tura. Będę sprzedawać pet shopów więcej. Um, tak. I myślę, że wtedy filmik dodam przed tym, jak będę chciała je wystawić, żeby tak lepiej Wam było, <laughs> prawda? Okej, no dobra, to już tyle. Cześć!